Czy przy szkole, co?
No możemy, to będzie quick.
Pewnie nie będziemy jedyni, ale ostatnio i tak, kurde.
Lubicie? Próbujemy? Chcemy tak na daszki, tak? Razem? Czy
No.
Znaczy no na różne daszki najlepiej.
po jednym bloczku? No to dobrze, no. Ja sobie tutaj zaznaczę. No to co? No to
Trochę
No to hop.
3, 2, 1.
ludzi leci.
Jak to mówią? No to hop. No to myk.
No to
No to...
Dużo ludzi tam poleciało.
pyrsk. No to pyrsk. No, tak.
Nie widzę nikogo w bezpośrednim otoczeniu. Jakby co, to ja celuję w ten pierwszy po lewej. Chyba że Bonkol tam celujesz.
Nie, ja po prawej. Pierwszy.
Najlepiej celować w te, które mają wyjście na dach.
No to właśnie te, na które my chcemy.
To ja po środku wezmę.
Dobra, widzę tak. Za nami są 4 osoby.
Jezus Maria, ktoś mi wleciał w kamerę tym, spadochronem.
Dobra, ja ląduję i myślę, że to będzie do nich dobrym odstraszeniem, jeżeli już szybko wylądujemy.
No Bonkol chyba.
Nie, gość wylądował na moim dachu. O ty...
No Kamilek, to albo go wyjaśniasz, albo uciekasz z niego.
Ty bobrze.
Spróbuj zginąć, to ja cię wyjaśnię.
Ej, dwóch gości, dwóch gości, dwóch gości. Fuck. Dobra, spierdzielam.
Uciekaj, uciekaj. No teraz to ci nawet nie możemy pomóc, no bo niby jak.
Kamil, po prostu idź, a nawet jak jeżeli jesteś w tym budynku, to ten sam budynek idź niżej i tyle.
Nie, po prostu zeskoczyłem z dachu i idę do innego budynku.
Ja już mam 16, ja bym mógł ich tam...
Wyskoczyłeś z dachu i dało radę?
Tak. No, zebrał mi ten taki krawajczek mam teraz.
Wiesz co, bo on może zeskoczył na tą taką budkę nad klatką.
Nie, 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 nie. Zeskoczyłem na sam dół, ale to jest taki niższy, kurde, w sumie ten.
Czy ktoś jest na dachu z nich? Nie, nie widzę, żeby ktoś z nich na dachu wylądował.
Było dwóch na dachu ze mną, na tym środkowym.
Tak?
Mhm.
Nie widzę ich dalej. A, bo ty jesteś tu, Kamilek, dobra.
No.
Ja może ich zaraz zaobserwuję tu.
Cholera. Powinniśmy się raczej skupić na tym, żeby być razem teraz, bo...
No to oni sobie zbiorą, wiesz, dobry sprzęt. To jest takie nie do końca, nie wiadomo, co do końca trzeba było najlepiej zrobić.
No wiem, no.
Czyli środkowy, ten niski budynek, tam byłeś?
Tak, środkowy, niski budynek.
To ja się wpatruję cały czas, bo jedyną drogą wyjścia...
Pewnie weszli do środka.
Tak, ale ja patrzę się, jak oni są... Wychodzą, będę strzelał.
Kurde, to też wejdę na dach.
Kamil, do twojego budynku dwóch.
Jezus Maria, ale mnie zlogowało.
Strzelałem.
Co mają?
Dwóch do twojego budynku. No już mają jakieś kałachy, coś tam. Kamil, dwóch. Ja biorę shotguna, idzie do ciebie.
Szlak. Okej. A jesteś na dachu, Bonkol, czy jak?
Ja już jestem na parterze teraz, jestem budynek obok Kamila.
Dobra, to ja też idę.
Zamknęli drzwi na dole.
To może lepiej, żeby Seto wszedł na dach i my z dachu będziemy strzelać do nich.
Są...
Tu nie ma dachu.
Kuźwa. O fuck.
Jest gościu tutaj, wpatrzony we mnie.
Jakieś granaty wrzucają.
Nie, to ja rzucam.
A ty jesteś w tym budynku ze mną razem?
Co?
Jesteś w tym budynku w środku?
Nie, Kamil, ja jestem na zewnątrz. Na zewnątrz i próbuję tutaj gości ubić.
Okej.
Dobra, to już biegnę. Kurde, to jest chyba coś cięższego.
Strzelam. On jest obok mnie, on patrzy się tutaj.
Shit, kar.
Na wprost.
A możesz powiedzieć, na której tej? Piętrze?
Dobra, mam kara, ale...
Na parterze, na prawo od drzwi. Jest... O, w kuchnia! Powalił mnie. Rok.
Biegam. Szlak. Powinienem być wcześniej.
Obeszli chyba, wyszedł z tyłu.
Masz wektorka?
Wiemy coś więcej?
Tak, ja ci... Słuchaj, parter, pomieszczenie z kuchnią. Teraz ja ci powiem, Rok, jak ty teraz
Ale który budynek
Fuck.
podchodzisz.
Seta, czy który?
Tak, tutaj, ten, gdzie jest Seto.
Jeden jest przed wejściem, widział mnie.
Po prawej stronie musiałbyś teraz tutaj... O. Bo ja padłem po lewej.
No ty no nie wierzę, no. Wybiegł drugi od razu. Trzech. Trzech jest w ogóle gości koło mnie. Gangbang zrobili.
Lol? Nie dałem rady. Kurde, wiedzieli, gdzie jestem.